Pieją kury, pieją, nie mają koguta.
Is take you downtown.
No idzie Karolina, na 400 subskrypcji miałam stopy pokazać. Poka pieroga. Tu się puknij. Poka ucho. Masz ucho. Dobra, czekajcie. O nie. Czekajcie, nie mam brudnej skarpetki chyba. 15 i będą dwa poka. Macie stopy. Już. O Boże. Ej, jaki stres normalnie, tak. Stopa miała być. To miała być stopa. Poka lacza. 402 subskrypcja.
Pisze o mnie każdy polski hip-hopowy portal. Gada o mnie twoja dupa, koleżanka, kolega i twoja siostra. Czas obudzić ten kraj, a i tak skurwiele dałem wam pospać. Twój idol może mi, twój idol to zwykły prostak. Pokaż mi drugiego chuja w tym wieku z lepszymi wersami od Borka. Mam miasta i sceny, czarno na białym jak Marta Linkiewicz. Wszędzie.